Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed meczem ósmej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy Lechia Gdańsk Piast Gliwice. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta, pan Waldemar Fornalik. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry.
Dobry.
Panie trenerze, po ostatnim meczu pytaliśmy o dwóch Jakubów i Alvesa, którzy byli kontuzjowani.
Tak.
Jak sprawa wygląda teraz?
No, nie najlepiej, powiem wprost, tak? Kuba Czerwiński nie będzie brany pod uwagę na wyjazd do Gdańska. Prawdopodobnie Kuba Holubek również. Co do Alvesa, no wyglądało to bardzo groźnie, ale na tę chwilę wygląda to o wiele lepiej niż były rokowania. Tu się rozstrzygnie ta sytuacja jutro przed wyjazdem, czy będzie w ekipie na mecz, czy nie. Też w pierwszej minucie od razu oberwał też Christopher Vida i też do wczoraj nie trenował z drużyną, także jego występ również stoi pod znakiem zapytania.
Lechia długo prowadzona przez trenera Stokowca, to przypuszczam, że dla rywali była w miarę, no może nie, że przewidywalna, ale jakoś, no pewnie tak trochę. Teraz nastąpiła zmiana, to no po jednym meczu coś można powiedzieć na Wiśle, czy to za wcześnie?
No na pewno coś tam zaczyna troszkę inaczej funkcjonować. Zresztą sam trener gdzieś w wywiadzie powiedział, jakby chcieli grać, tak? Więc na pewno przychodząc ma swój pomysł, swój plan. Na pewno to będzie jeszcze, powiedzmy, Lechia z poprzedniego trenera w wielu aspektach, ale również trzeba się liczyć z tym, że pewne rzeczy będą już wdrożone czy wprowadzane przez obecnego trenera.
Gdańszczanie mają za sobą dwa mecze, które zremisowali w takich trochę podobnych okolicznościach, znaczy prowadzili 2-0 i dali sobie strzelić dwie bramki. To jest taka wskazówka, żeby do końca, że tak powiem, no pewnie widziałem.
No wystarczy, wie pan, popatrzeć na nasz mecz. To też jest wskazówka, że trzeba grać do samego końca, do ostatniego gwizdka. No, tak się ułożyły te mecze Lechii Gdańsk, te dwa poprzednie, natomiast no my też straciliśmy bramkę w ostatnich sekundach. Być może zgubiła nas ta taka sytuacja po rzucie rożnym, dosłownie minutę wcześniej w polu karnym Zagłębia zawodnicy stracili tą czujność, koncentrację, bo w głowach była tylko chęć zwycięstwa i gdzieś tam coś nam uciekło, powiedzmy.
Czasem jest tak, że jeśli trener gra przeciwko drużynie, w której wcześniej pracował, to się mówi, że wszystko o niej wie, a tam jest prezes, który dużo wie o tej drużynie, to coś może podpowiedzieć?
Trudno mi powiedzieć. Graliśmy już na wiosnę mecz przeciwko Lechii, zremisowany też 2-2, gdzie Obecny prezes już był prezesem. Nie wchodzę w takie dywagacje, wie pan. Dla mnie to jest najważniejsze boisko i to, co prezentują drużyny.
A jakoś właśnie po tej straconej bramce, tudzież jeszcze ze Śląskiem straconej w końcówce, to większą, nie wiem, dłuższa analiza była takich właśnie sytuacji końcowych.
No na pewno nie tylko końcowych, ale z czegoś to wynikło. Gdzieś zauważyliśmy delikatny problem, nad tym też pracowaliśmy i pracujemy.
Chciałem jeszcze spytać o tego Alvesa, bo przypadek sprawił, że akurat stałem na dole, jak to się stało i go ściągnęli za linię boczną i byłem tam kilka metrów od tego, widziałem to z bliska. Zawodnik był zrozpaczony i rzeczywiście wyglądało to bardzo groźnie i czy to znaczy, że to nie jest kwestia urazu mięśniowego, bo tego się można było spodziewać.
No tak, no tak. Gdyby to był uraz mięśniowy, to to jest przerwa kilka tygodni, tak?
Czyli to kwestia czegoś innego.
No to prawdopodobnie jakiś nerwoból czy coś w tym rodzaju. Nie chcę tego określać jednoznacznie. Musieliby to nasi fizjoterapeuci czy pan doktor konkretnie określić.
I chcę jeszcze spytać o Lechię. Oglądam ten zespół dwa razy do roku, kiedy oglądam go podczas meczów z Piastem i z Górnikiem i mam wrażenie, że on zmienia się znacznie szybciej niż na przykład Piast, że kiedy oglądam tę drużynę po jakimś czasie, to trudno mi ją poznać, bo tam jest bardzo wielu nowych zawodników. Piast nie jest w ten sposób konstruowany. Czy Pana zdaniem, no to oczywiste, no bo skoro Piast nie jest tak często zmieniany, no to Pan stoi za tym sposobem budowania drużyny. Czy to może być przewaga jakakolwiek Piasta, że jest bardziej stabilny?
Czy przewaga, wie pan, no my też wymieniamy
No tak, ale nie w tym tempie.
poszczególne ogniwa. No trudno mi się wgłębić w politykę transferową też Lechii Gdańsk, natomiast no my staramy się prowadzić normalną tą politykę i wymieniać ogniwa z jednej strony słabsze na lepsze, a z drugiej no, w miejsce tych zawodników, którzy od nas odchodzą za też jakieś konkretne pieniądze. Nie zawsze nam się to udaje, nie zawsze jest to takie proste, tak? Jeżeli od nas odchodzą zawodnicy, którzy no, byli wybierani najlepszymi zawodnikami ekstraklasy, no to tu nie stoi kolejka <laughs> gdzieś na zewnątrz zawodników o podobnych umiejętnościach i podobnym profilu. Trzeba czasami gdzie indziej poszukać, czasami trzeba no, sporo czasu poświęcić, a i nie zawsze to się udaje.
Ten serbski napastnik był już w osiemnastce na ten poprzedni mecz, to teraz, a w 20, przepraszam, w 20, to teraz znów jest bliżej tego, bo parę dni znów trenował z zespołem.
Dwudziestce, panie redaktorze. No mam nadzieję, natomiast trudno mi też jak gdyby wydać opinię już po treningu. On musi wejść, zadebiutować i wtedy będziemy mieli jakiś punkt odniesienia.
Strzelić bramkę.
Byłoby to idealne, że tak powiem.
Ja chciałam jeszcze spytać, bo sporo pan dzisiaj wspomniał o tych kontuzjach po ostatnim meczu, ale generalnie w ogóle prawie cała ta druga połowa była taka bardzo fizyczno-agresywna. Czy tam więcej zawodników, pewnie więcej czasu gdzieś spędziło u maserów, fizjoterapeutów?
No tak, no trzeba powiedzieć, że była momentami bardzo ostra gra, nie zawsze sędzia odpowiednio reagował, moim zdaniem. No poobijani byli zawodnicy, ja już teraz nie chcę mówić kto i w jaki sposób, ale to są przeważnie jakieś urazy, szczególnie Christopher Vida, wynikające z kontaktu, tak? Ta czwórka generalnie miała problemy, oni najwięcej czasu spędzili w gabinetach fizjoterapeutów, natomiast pozostali normalnie trenowali.
To jeszcze takie pytanie troszkę bardziej logistyczne, bo po meczu w Gdańsku kilka dni później macie Puchar Polski też bardziej na północy, czy...
Wracamy, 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 gdyż jest mecz sobota-środa. Gdyby był mecz sobota-wtorek, to braliśmy pod uwagę, aby gdzieś tam zostać w okolicach Włocławka i spędzić tam dwie doby, natomiast to jest trochę zbyt długi okres, żeby gdzieś trzymać drużynę na takim mini zgrupowaniu.
Ale to jest taki jednak intensywny bardzo tydzień, ten najbliższy.
Tak, no my takie tygodnie już mieliśmy w poprzednich sezonach. Pamiętam, graliśmy mecz ligowy u siebie w niedzielę bodajże, później w środę graliśmy na Arce Gdynia, później był w sobotę kolejny mecz, także już nie mówiąc na początku chyba wiosny przemierzyliśmy, jak był ten Puchar Polski na przykład w Szczecinie i Liga w Szczecinie, tak? Później jechaliśmy do Białegostoku, później jechaliśmy do Warszawy. Tam kilka tysięcy kilometrów zrobiliśmy w ciągu jednego miesiąca.
Czy są jeszcze pytania? Nie, to dziękuję.
Dziękuję.
Za chwilę druga część konferencji prasowej. Witam na drugiej części konferencji prasowej. Do Państwa dyspozycji jest Marcin Kączkowski. Proszę o zadawanie pytań.
Martin, ze Śląskiem, z Zagłębiem daliście sobie strzelić u siebie takie bramki w końcówce decydujące o wyniku. To jakoś, nie wiem, była dyskusja, analiza, czy żeby już nie było czegoś takiego?
No tak, wczoraj mieliśmy obszerną analizę. Trener, jak to ma w zwyczaju, przedstawił nam, można powiedzieć, w skrótach te spotkanie i to, że drugi raz stracimy bramkę u siebie w końcówce, to na pewno boli i przede wszystkim trzeba wyciągnąć z tego popularne wnioski, jak to się mówi, i żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, ale zamykamy już ten temat, bo przed nami Lechia Gdańsk i teraz już na tym się skupiamy.
W tym ostatnim meczu nie było Kuby Czerwińskiego. Trener powiedział, że nie będzie go znów. Był Ariel Młody, debiutujący w pierwszym składzie, to tak jak ty, czy ci bardziej doświadczeni zawodnicy, to był strach, jak on sobie poradzi, żeby dał radę. No dał radę, ale...
Myślę, że strachu nie było, bo ciężko, ciężko trenuję na treningach.
Więc na pewno każdy z nas też pomógł mu zadebiutować w tym pierwszym składzie i dobrym słowem i na boisku, i myślę, że z mojej perspektywy Ariel naprawdę dobre spotkanie zagrał.
A Lechia po zmianie trenera, myślisz, będzie inna? Teraz graliście z tą Lechią Stokowca wiele razy i to tam ciężko zwykle w Gdańsku było.
Tak, dokładnie. Zawsze to były ciężkie, ciężkie spotkania. Pamiętam, takie dwa mecze mi się rzucają w oczy, gdzie raz zagraliśmy chyba jedno z lepszych ogólnie spotkań, a przegraliśmy 2-0, a później w rundzie finałowej, gdy zdobyliśmy mistrzostwo, zagraliśmy, można powiedzieć, ciut gorszy mecz, a wygraliśmy, więc na pewno to nie będzie łatwy pojedynek.
A inny ten zespół, myślisz, może być, czy to za krótko jest? Czy...
Pewnie jakieś zmiany drobne będą zauważalne, ale myślę, że to będzie podobny zespół, bo trener dopiero krótko jest w Gdańsku, ale przede wszystkim my musimy patrzeć na siebie i my musimy zagrać dobrą i przede wszystkim skuteczną piłkę i w ofensywie, i w defensywie.
<clears throat> Chcę spytać o współpracę z Damianem Kądziorem po linii wahadłowej, skrzydłowej. To dobrze chyba wyszkolony piłkarz. Jak pan widzi, jak ta współpraca między wami może się układać?
No, był to pierwszy mecz Damiana od początku i myślę, że całkiem nieźle to wyglądało na naszej stronie. Myślę, że w miarę się dogadujemy też na treningach. Próbujemy różnych takich zagrań i myślę, że w przyszłości, taką mam nadzieję, że będzie to wyglądać lepiej, o ile oczywiście będziemy razem grać.
Rozegra pan 250. mecz w Ekstraklasie, no to jest wynik godny szacunku. Chcę spytać o przeszłość i o jeden jakiś mecz, zarówno w barwach Piasta, jak i Ruchu, który pan szczególnie mile wspomina.
No to w barwach Ruchu na pewno bardzo miło wspominam derby i myślę, że takie setne derby Śląska, gdzie wygraliśmy u siebie, no to na pewno najbardziej utkwiły mi w pamięci, a jeśli chodzi o Piasta, no to też dwa spotkania to będą z Termalicą, gdzie w ostatniej kolejce udało nam się utrzymać, no i ten w mistrzowskim sezonie ostatni mecz z Lechem, gdzie później fetowaliśmy zdobycie tytułu.
Mając przed sobą takiego zawodnika jak Kądzior, to pan mniej trzeba się nabiegać, no bo on to dużą robotę robi na skrzydle, a czasami to jest tak, że obrońca idzie tam pomóc.
No wszystko też zależy od przeciwnika, na ile pozwala przeciwnik. Ja staram się też włączać do tych akcji ofensywnych. Czasami w meczu rzadziej się pojawiam z przodu, czasami częściej. Wszystko zależy od przeciwnika. Tak jak właśnie powiedziałem, wiemy, że Damian jest to bardzo dobry zawodnik i myślę, że na pewno nam pomoże.
W tym ostatnim meczu przegraliście, ale zgodzi się pan z opinią, że nie ma powodu do niepokoju, no bo machineria generalnie działała, tak? Graliście jak zwykle, stwarzaliście okazję. Czasem zdarza się, że się przegra. Czy bardziej jest w związku z tym złość i chęć odkucia się w następnym meczu, czy jest jakiś niepokój, że coś jest nie tak?
Myślę, że bardziej jest złość i chęć wygrania w Gdańsku, bo tak jak pan powiedział, nie wyglądało to aż tak źle, żeby teraz jakoś przeprowadzać, nie wiem, rewolucję czy jakieś głębokie, głębokie rozmowy, bo styl gry mniej więcej się nie zmienił, tylko trzeba dołożyć więcej koncentracji, jeśli chodzi o grę defensywną i postawić tą kropkę nad i z przodu.
Są jeszcze pytania?
To jeszcze jedno, a żartobliwie może trochę. Ile było okładania się lodem po tym ostatnim meczu, bo nie wiem, czy to nie było takie najbardziej, w tym sezonie pewnie tak, fizyczno takie trochę i agresywne spotkanie, jakie rozegraliście.
No na pewno był to mocno szarpany mecz. Nawet było widać, ile kontuzji, ile było przerw w grze i jeśli chodzi o, z naszej strony, na pewno była duża chęć zwycięstwa i myślę, że w końcówce troszkę nas to zgubiło. Praktycznie jedna akcja w ostatnich minutach Zagłębia i straciliśmy bramkę, więc na pewno przede wszystkim w Gdańsku musimy mądrzej zagrać i uważniej z tyłu.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.